Zapraszam Was na moją ulubioną bajkę o uciekającym piernikowym ludziku. Dawno, dawno temu niewielka staruszka i nieduży staruszek mieszkali sobie na farmie. Byli dobrymi ludźmi, smuciło ich, że nie mieli dzieci. Gdybym miała choć małego synka, westchnęła mała staruszka. Wiem, powiedziała pewnego dnia, zrobię chłopca z piernika. Wzięła więc książkę kucharską, zważyła i zmierzyła składniki, połączyła je i zamieszała, a potem rozwałkowała ciasto i wycięła z niego kształt ludzika. Następnie włożyła do gorącego piekarnika. Kuchnia szybko napełniła się zapachem piernika. Prawie gotowe, powiedziała mała staruszka, otwierając piekarnik, by obejrzeć ciasto. Mniam! Wtedy ze środka wyskoczył mały, piernikowy ludzik. Przebiegł przez kuchnię i nie oglądając się, wybiegł przez otwarte drzwi. Stój! Krzyknęła mała staruszka. Stój, stój! Krzyknął nieduży staruszek. Ale piernikowy ludzik biegł dalej, śpiewając na cały głos. Biegnij, biegnij nogami, fikaj, lecz nigdy nie złapiesz piernikowego ludzika. Ludzik przebiegł obok zwierząt pasących się na łące. Mniam! Wyglądasz smakowicie, zarżał koń. Chodź no tu, mały człowieczku, mu, zamuczała krowa. Ale piernikowy ludzik przebiegł obok, śpiewając. Uciekłem małej staruszce i niedużemu staruszkowi, czemu miałbym dać się złapać krowie i koniowi? Biegnij, biegnij nogami, fikaj, lecz nigdy nie złapiesz piernikowego ludzika. Przebiegł obok rolnika, trudzącego się na polu. Mniam, co za smakołyk, powiedział rolnik, podejdź no tu, mały człowieczku. Ale piernikowy ludzik biegł dalej, śpiewając. Uciekłem bardzo zgrabnie krowie i koniowi, małej staruszce i staruszkowi. Czemu miałbym dać się złapać byle rolnikowi? Biegnij, biegnij nogami, fikaj, lecz nigdy nie złapiesz piernikowego ludzika. Następnie przebiegł obok szkoły. Zobaczyły go dzieci i krzyknęły chórem: Mniam! Uwielbiamy pierniki! Chodź do nas, mały człowieczku!
Ale piernikowy ludzik przebiegł obok, śpiewając. Uciekłem już rolnikowi, krowie i koniowi, małej staruszce i staruszkowi. Czemu miałbym się dać złapać głodnemu uczniowi? Biegnij, biegnij nogami, fikaj, lecz nigdy nie złapiesz piernikowego ludzika. Biegł i biegł, aż dobiegł nad rzekę. Chciał przejść na drugi brzeg, ale nie miał ochoty się zamoczyć. Wtedy zauważył go lis. Wejdź na mój ogon, to pomogę ci pokonać rzekę, zaproponował. Lis zaczął płynąć z piernikowym ludzikiem na ogonie. Bardzo szybko jednak zanurzył ogon w wodzie. Och, przepraszam, powiedział lis, wdrap się na mój grzbiet. Niedługo jednak woda przelewała się też przez grzbiet lisa. Strasznie mi przykro, powiedział lis, wdrap się zatem na moją głowę. Piernikowy ludzik wszedł na głowę lisa, a wtedy sprytny rudzielec potrząsnął głową i haps! 1/4 ludzika zniknęła w jego pyszczku. Haps! Została już tylko połowa. Haps! Nie było już 3/4. Haps! I po ludziku.